Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam standardowo kilka nowości ze świata Fortnite i w tym darmowe nagrody, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwanie na dzisiejszy film to myślę, że tak pięćset łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. No i też przypominam, że filmy standardowo pojawiają się nadal co dwa dni i w tej przerwie, gdzie nie ma filmu, będzie się pojawiał tak zwany shorts i no, myślę, że to jest naprawdę całkiem fajne, a teraz zapraszam was do oglądania. Na samym początku mamy ziomeczka, który ma najwyższy poziom w tym sezonie. I nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka filmów temu mówiłem wam o ziomeczku o nazwie Rage's Revenge. I w, na tamten moment miał on chyba sześćsetny czy siedemsetny poziom, a teraz ma on już dziewięćset pięćdziesiąty poziom. Także no naprawdę niezły progres i brakuje mu tylko pięćdziesiąt poziomów, żeby wbić level tysięczny. Także naprawdę szacunek dla niego. Jest to chyba pierwsza osoba, która normalnie wbije poziom tysięczny w Fortnite, ponieważ jeszcze nikomu wcześniej się to nie udało. No chyba że poprzez, nie wiem, zmienianie plików gry czy coś takiego, ale tak czy siak, no tutaj ogromny szacunek dla ziomeczka. W ogóle też na tym screenie widać, że brakuje mu milion i pięćset tysięcy expa, żeby wbić kolejny poziom, także no naprawdę jest nieźle i osobiście no to jakbym był na miejscu Epika, to dałbym mu jakąś nagrodę, no bo tysięczny poziom tak normalnie to no, naprawdę dość ciężko i też przy okazji no to wykorzystywał on kilka błędów na chociażby expa od N P C, które były w Fortnite, ale one były usuwane dosłownie po kilku godzinach, ale no tak czy siak można było na tym wbić dość sporo poziomów expa, no i tak jak widzicie, ten kolej zaraz będzie miał poziom tysięczny. Także no jeszcze raz wielki szacunek i przechodzimy dalej. Przechodząc dalej, mamy naprawdę kozacki temat, a najdokładniej powrót świątecznych prezentów. Także nie wiem, czy pamiętacie, ale dwa lata temu w Fortnite mieliśmy coś takiego jak prezenty na święta i codziennie mogliśmy sobie po jednym takowym otwierać, a finalnie dostawaliśmy z nich dwa darmowe skiny. No i rok temu no nie mieliśmy tych prezentów, ale też były te dwa darmowe skiny, ale to nie był ten sam klimat. I zapowiada się, moi drodzy, na to, że w tym roku właśnie powrócą te prezenty, chociażby o tym, że w plikach gry znalazły się takie informacje jak na przykład otwórz prezent, już otwarty, wróć jutro po kolejny prezent i no tak dalej. Także no naprawdę fajnie, jeżeli te prezenty by wróciły i w tym roku myślę, że po raz kolejny na święta będziemy mogli zgarnąć dwa darmowe skinki, bo jest to, można powiedzieć, taka tradycja. Także no myślę, że to jest według mnie naprawdę całkiem ciekawa informacja i to jest w sumie tak naprawdę jedyna informacja odnośnie tych prezentów, ponieważ nie ma jeszcze jakichś właśnie większych przecieków na ten temat, że w ogóle będzie, no nie wiem, ten całe pomieszczenie z tymi prezentami i tak dalej. Także no mam nadzieję, że całość finalnie powróci i swoją drogą w komentarzu możecie napisać, czy graliście wtedy w Fortnite'a i czy będzie według was naprawdę spoko, jak właśnie takowe prezenty powrócą. Także piszcie w komentarzu, a my przechodzimy dalej.
Teraz taki update'cik na temat głosowania pomiędzy właśnie Combat Shotgunem a Boogie Bombą, no i wygrał Combat Shotgun, także no według mnie naprawdę całkiem ciekawie, tym bardziej, że niedługo też na pole bitwy mają wrócić jeszcze mechy. Jak ktoś nie widział, no to macie to chociażby w ostatnim shortsie i tam mówię troszeczkę więcej na ten temat, także was tam zapraszam. No ale no to się zapowiada jak w sezonie dziesiątym, gdzie dosłownie będziecie, nie wiem, strzelali sobie z kombata, wsiadali do mecha, ale na szczęście wszystko z tych rzeczy, które powrócą, zostaną osłabione, także no myślę, że naprawdę spoko i no w sumie chociaż coś. Jak już jesteśmy właśnie przy tych mechach i tak dalej, no to właśnie Hypex napisał, że ostatnio zaktualizowano pliki czarnej dziury i spekuluje on, że może być to ostatni sezon w tym rozdziale i osobiście mi się nie wydaje, ponieważ chociażby w ekipie Fortnite jest to, że na przykład mamy tam informację o sezonie dziewiątym. Tym bardziej no tu już pojawiają się jakieś przecieki na temat sezonu dziewiątego, także myślę, że no sezon dziewiąty jeszcze się wydarzy i ewentualnie to właśnie ten sezon dziewiąty będzie ostatnim sezonem w tym rozdziale i no tutaj jak na razie nie ma jakichś informacji. Są to nadzwyczajnie w świecie spekulacje i chociażby mamy tutaj spekulacje Hypexa, a Hypex jest naprawdę ogromnym leakerem i dawał nam już naprawdę wiele rzetelnych przecieków i informacji, ale tutaj no to tak naprawdę zostaje pod wielkim znakiem zapytania, choć jest naprawdę wiele rzeczy, które nam o tym podpowiadają. Chociażby właśnie ta aktualizacja tej czarnej dziury, nowe mechy i tak dalej, i tak dalej. No także tutaj no, zobaczymy. Przejdźmy sobie do darmowych nagród i na samym początku mamy tutaj wyzwania poleć znajomego i są to te wyzwania, za które ukończenie ich wszystkich możecie zdobyć darmowego skina. I moi drodzy, no to ogólnie cała ta strona już została naprawiona i teraz każdy normalnie może to aktywować i sobie nadzwyczajnie w świecie te nagrody ponabijać, także to jest taka informacja dla was. Tym bardziej no to też w Fortnite możecie też zrobić wyzwania właśnie tej pani, czyli tęczowej ścigaczki, także myślę, że to naprawdę całkiem spoko info. Już jesteśmy przy całej akcji Poleć Znajomego, no to moi drodzy jest darmowy kod na właśnie rzecz z tego całego eventu i jest to kod na darmowy sztandar. No wiem, że nie jest to coś takiego giga epickiego, ale tak czy siak lepsze to niż nic. I ogólnie moi drodzy, no to ten kod może zrealizować tylko pierwsze pięć milionów osób, także ten kodzik chociażby teraz widzicie na ekranie i też macie go w przypiętym komentarzu, także no co, możecie być jednymi z tych osób, które sobie takowy sztandar odbiorą, no bo wydaje mi się, że może on być chociaż trochę w przyszłości unikatowy i ekskluzywny, także no w razie czego sobie go odbierzcie, a jeżeli już nie będziecie mogli, to znaczy, że już te pięć milionów osób nadzwyczajnie w świecie ten sztandar odebrało. Także no myślę, że to jest taka no nie za fajna darmowa nagroda, ale no tak czy siak darmowa nagroda i każdy może ją tak naprawdę zdobyć. Nie wiem, czy pamiętacie akcję z kilofem MintyX, ale moi drodzy, polegało to mniej więcej na tym, że mieliśmy kod, dzięki któremu mogliśmy zdobyć ten kilof i ten kod było dość trudno zdobyć, chociażby przez to, że no na przykład nie było go w Polsce i żeby go zdobyć w Polsce, to musieliśmy się troszeczkę postarać, ale ogólnie no to mogliśmy go chociażby też kupić w jakichś sklepach i tak dalej. No to teraz jest powrót tej akcji, tylko że nie z kilofem Minty, A z plecakiem, który nazywa się El Dorado. I ogólnie, moi drodzy, no to polega to mniej więcej na tej samej zasadzie. I tym razem również jest to w Polsce. I chociażby teraz w Empiku możecie sobie zdobyć takowy plecak i na przykład jeżeli będziecie sobie kupowali, no nie wiem, jakiś pakiet fałdolców, który przykładowo wygląda tak, to ogólnie no to powinniście tam jeszcze otrzymać na Paragonie kodzik właśnie na takowy plecak, który przy okazji możecie sobie odebrać na tej samej stronie, w którym możecie sobie odebrać ten sztandar, także myślę, że to naprawdę fajna informacja. Więc jeżeli będziecie się wybierali chociażby, nie wiem, do Empika i będziecie sobie kupowali coś związanego z Fortnite'a, ponieważ jak napisał Epic, wszystkie przedmioty z Fortnite na licencji mają metkę oficjalny produkt licencjonowany, niezależnie od tego, czy robicie zakupy w sklepie stacjonarnym, czy w internecie. Jeśli sprzedawca bierze udział w akcji od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na waszym Paragonie znajdzie się kod. Także no to naprawdę według mnie całkiem ciekawe, więc jeżeli będziecie szli do Empika i na przykład sobie kupowali, nie wiem, jakąś kartę z fałdolcami, czy jakąś maskotkę, no to przy okazji będziecie mieli również kodzik na darmowy plecak, który no według mnie nie jest jakoś mega ładny, ale tak czy siak może być on unikatowy. Tym bardziej to też niedługo będzie coś takiego jak pakiet Miętowe Legendy i również będziecie go mogli zakupić w formie fizycznej. Na czym polega forma fizyczna? Polega to na tym, że ten pakiet będzie normalnie w sklepie i będziecie po prostu tam musieli go zdrapać i tam będziecie mieli kod, który musicie wpisać na stronie. Także jak ktoś się lubi w takie coś bawić, to jak najbardziej może sobie takową rzecz odebrać, ale jeżeli nie, no to no, troszeczkę słabo. I co, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek, no i no w sumie to tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że w sumie przedstawiłem wam naprawdę całkiem sporo ciekawych informacji odnośnie Fortnite'a i kilka darmowych nagród. Oczywiście jak na razie więcej nie ma, ale jeżeli będzie, no to oczywiście was o tym poinformuję. No i co? Standardowo życzę wam miłego dnia lub i też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! No ja. Całkiem, całkiem ciekawy. Dobra. Ja lecę. Lecę. Już. Cześć.